One, two, three, four.
Idę do lekarza. Idę do lekarza. Nie mam wcale takiego głosu, to był prank. Mm. Wydałem sto pięćdziesiąt złotych na leki i witaminę D. <laughs> Slay! Ogólnie to ja myślałem, że ja skonam na tej przy-, w tej przychodni, bo nic nie zjadłem <laughs> dzisiaj. Na czternastą trzydzieści miałem wizytę. Nic wcześniej nie zjadłem. I byłem taki głodny, a dopiero po piętnastej mnie zawołała, bo było jakieś opóźnienie. I ja siedziałem, tam z czterdzieści minut siedziałem. Po prostu taki głodny, już brzuch mnie bolał. No ale dobra, wszedłem w końcu. Idę, poszedłem od razu do Żabki po coś do jedzenia. Wziąłem jakąś bułkę słodką. I typiara nie wiedziała, co to jest, jak to skasować. I czy dosłownie najpierw szła zobaczyć tam na półkę, potem poszła na zaplecze się zapytać koleżanki, potem koleżanka przyszła i szukała jeszcze w komputerku. Potem znowu one dziś poszły z tą bułką. Jezu, a ja taki głodny. I w końcu powiedziała, że ja, ona mi tego nie sprzeda, bo one nie wiedzą, co to jest i muszę sobie coś innego kupić. Taka historia. Spotkaliśmy właśnie taką typiarkę znajomą z Żabki, znajomą Śniegusa <laughs> i powiedziała, że Pinki to jest jeden z najsłodszych piesków, jakie tam przychodzą do Żabki. No i zawsze Pinki przychodzi do Żabki i ją tam głaszczą panie z Żabki, bardzo jest super w Żabce. Jak przychodzimy i nie wchodzimy do Żabki, to zawsze się zatrzymuje pod drzwiami od Żabki i nie chce dalej iść, bo chce iść do Żabki. Pinki! Zapraszam.
Śniegus właśnie sobie wyjął z mojego plecaka torebeczkę z orzechami, która tam była. I co teraz? Kradzieju, złodzieju! Muszę zrobić Śniegusowi kulę, kulę węchową, bo mnie męczy. A ja nie mam siły się bawić, jestem chory. Dobra skarpetka. Mm, nie, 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 nie. Proszę bardzo. Kula węchowa.
One, two, three, four.